Kto zrobił wszystkie modyfikacje mojej Celice? Cześć, jestem Mateusz. Toyota Celica siódmej generacji, 2001 rok, totalnie seryjna. Po tygodniu zakupu padł silnik. To wywaliło panewki, wywaliło korbowody, głowicę, pękł wałek. No to silnik został zbudowany od zera przeze mnie. Kompresor, doszedł wtrysk metanolu. No cały silnik tam jest doprężony. Korbowody są kute, wał korbowy jest kuty azotonowany, bo nie był szlifowany. Głowica cała od zera wybudowana na OM częściach oryginalnych toyotowskich. To całe jest od zera zrobiona podłoga, cały spód wypiaskowany, pomalowany na złoto, wszystko w proszku. Zawieszenie no to jest gwintowane BC Racing, jest tak zwane air lift cupy, czyli można auto na powietrzu podnieść, ale to jest tylko do celów takich ominięcia przeszkody, bo jeździ się normalnie na statiku. Lak jest oryginalny na tym aucie. Mix części tak zwanych TRD, czyli no, takiego nadwornego tunera Toyoty. Spoiler na przykład Kaminari, taki no, biały kruk na świecie. W Polsce może nie wiem, z dwie sztuki podobno są na świecie, może z 10. Część takich typowo customowych rzeczy z karbonu, część elementów, czyli spoiler na przykład na daszku, czy jakieś wloty są w hydrografice karbon wykonane. Nie wiem, bagażnik dachowy OM toyotowski, oryginalny, akcesoryjny, który jeden, jedyny, który w ogóle w życiu spotkałem. Lampy z przodu M-Sports, dlane z żywicy forma. Kto zrobił wszystkie modyfikacje mojej Celice? Osobiście sam wykonałem wszystko.